Shota, w którym mowiles, co robiły dzieci w przedszkolu. D pozdrowisz?
Pozdrawiam.
D.
Pozdrawiam. Nie wziąłem szwi, szwirek? Kurczę, muszę odświeżyć, momencik. W przedszkolu dzieci mówiłem, że na przykład jak jedno chciało siusiu, to musiała cała grupa iść, bo ja nauczyłem w przedszkolu przez chwilę. Mega tam były dymy. Była taka jedna laska, która Ola chyba się nazywała i mnie szantażowała i musiałem ją... Nie, no tam były dymy mega. Masakra tam była. Zdominowały mnie te dzieci. A raz się popłakałem w ogóle w przedszkolu prywatnym drugim i nie wziąłem tej... Eee, no nie żelazka, tylko dzieci, dzieci to są. I pamiętam, że yy, wymagająca to była praca, bardzo trudna. Yy, I żeby tą e, dziewczynkę przechytrzyć, musiałem ją złapać pod skórkę i znaleźć motyw, w którym ona nadużyje jakoś swojego poczucia bezpieczeństwa, bo ona... Ludzie się śmieją, że dzieci wchodziły mu na psychę. Tak, stary, ta Ola mówiła, proszę pana, bo mnie nudzą te szachy i ja chcę już koniec. I wiesz, co się dzieje, jak cała klasa usłyszy to, dzieci? One powiedzą wtedy tak. Yy, no właśnie, proszę pana. I rozumiesz, ja musiałem czekać, aż ta Ola popełni błąd. Bo nie mogłem na niej krzyczeć, nie, nie chciałem być niemiły. Więc pewnego razu Ola wsadziła palca w dziurkę od dołu w yy, skoczka. Przebiła takie, przebiła taką mm, osłonkę, osłonkę tekturową jakby i była dziura w pionku. I jak była dziura w pionku, miała pecha, bo patrzyła się mi prosto w oczy, jak to przebiła i nagle tak schowała, że niby ona nic nie zrobiła. To nie ma żadnej realnej, żadnego realnego odzwierciedlenia w tym, że ona nie zniszczyła tych szachów, to nie było nic walnego. A ja podszedłem do tego skoczka i po, do, do niej i powiedziałem, popsułaś skoczka. Powiem pani. Jak jakaś sześćdziesiąta. I ona wtedy, nie proszę, proszę, tylko nie pani, proszę. I od tego momentu miałem spokój, ale tam z tymi dziećmi było mega, mega ciężko było.